Jesteście? No coś przerwało. Coś przerwało, drodzy Państwo, ja Was bardzo przepraszam, ale tutaj mi pisaliście, że urwało transmisję. Czyli co? Czyli strzelec chyba, czy zobaczę co tutaj. Okej, dobrze, bo coś tam było z internetem, ale mam nadzieję, że jesteście i że wszystko teraz działa. Czyli skończyliśmy na... Zaczęłam koziorożca. Do którego momentu w ogóle słyszeliście? Jesteście? Do którego momentu słyszeliście? Napiszcie mi, do którego momentu. Początek strzelca. To długo. Nie powiedziałam, nie słyszeliście całego strzelca? Strzelec był ładny, kurczę. Dobra. To zobaczmy jeszcze na tego strzelca. Tutaj nie gwarantuję, że wyjdzie to samo, bo jak kładę raz za razem, to może nie wyjść to samo. No trudno, no zobaczmy tak w skrócie tego strzelca, nie? A strzelec był ładny. No to tak widzicie, to tak na żywo. Zobaczmy. No to tutaj ze strzelcem. No dobra, robimy jeszcze tutaj tego strzelca, co ja wam dopowiem. Nie pamiętam, co tam było, bo nie pamiętam. Pozdrawiamy tutaj siostrę strzelca. No właśnie, drogie strzelce. Się boję, że znowu coś się zadzieje tutaj. Może. Tutaj ogólnie w tamtym live'ie, tak, co nam przerwał ten internet, strzelec był bardzo dobrze pokazany, także tutaj się nie martwcie, że z tym strzelcem będzie źle. W ogóle tutaj strzelce mają dobry miesiąc, mają też zadowolenie, to jest raz. I też karty pokazują, że na pewno dla strzelców maj jest przychylny. Macie dużo spotkań, karty pokazują, że jest duże zadowolenie też rodzinne, drogie strzelce, i też karty pokazują, że na pewno będziecie czuły się też docenione, bo karty pokazują, że tutaj takie docenienie jest. Także tutaj finansowo myślę, że dla strzelców nie jest najgorzej. Tutaj bardzo rodzina się dla strzelców zaznacza. Może tam strzelec się nagrał, nie? Nie wiem. No ale mówię, dwa razy, jak patrzę tak raz za razem na ten sam horoskop po minucie, bo to przerwało to. Ale strzelec był ogólnie w tamtym nagraniu, w tamtym live'ie dobry, także tutaj tylko dopowiedziałam. Zobaczmy tego koziorożca, nie? Niestety tak z internetem się dzieje, nie wiem czemu. Bo koziorożca w ogóle nie słyszeliście, nie? To tak przerywa transmisję. Czy koziorożec? Koziorożec nie ma tutaj złego czasu. Karty pokazują, że koziorożec. Koziorożec tutaj jest dość... O, i tutaj pani Artemia, tak, nagrał się w większości strzelec. No i super. <laughs> No, chociaż tyle dobrego. Koziorożca to ja wiem, że tam było jakieś ten, ale zobaczymy, co jeszcze dla tego koziorożca jest. Och, to widzicie, to takie. Dziękuję Wam, że tutaj jesteście i że możemy się tutaj dogadać. Koziorożec. Koziorożec na pewno powinien zwrócić uwagę troszeczkę w drugiej części, w ogóle uważajcie koziorożce, nie wiem, na kleszcze, na jakieś, aż mnie dreszcze przeszło, na jakieś ukąszenia. Uważajcie na w ogóle jakieś takie insekty, bo w maju, w drugiej części maja karty pokazują, że może być problem troszeczkę tutaj z tymi ukąszeniami. Ja myślę, że w ogóle większość koziorożców też jest osobami alergicznymi, bo karty pokazują, że mogą objawiać Wam się jakieś takie alergie. Także tutaj też pod tym kątem uważajcie. Natomiast dla koziorożców finansowo nie jest to zły miesiąc. Karty pokazują, że jeżeli będziecie czynić wydatki, są to wydatki związane tak też z jakimiś regałami. Kupujecie jakieś regały, kupujecie też dużo jakby ubrań i karty pokazują, że będziecie też kupować, robić coś jakby z dywanami, czy też z podłogami. Tutaj dla koziorożców takie wydatki są. No właśnie i też w tym poprzednim live'ie, co nam internet rozłączyło przed chwileczką, też no, z tą pracą, bo w pracy jesteście, drogie koziorożce, jak najbardziej docenione, ale karty pokazują, że mimo tego docenienia będziecie chciały tą pracę zmienić, czyli tutaj coś się u Was zmienia, czyli też może nie od razu, że w maju tą pracę rzucicie, ale idziecie do przodu, planujecie tutaj zmienić pracę i karty pokazują, że będziecie no, poszukiwać tej pracy. Myślę, ta zmiana pracy może być nawet za kilka miesięcy, ale to, że zostałyście pochwalone, to myślę, że to jest też dobry czas dlatego, żeby się dowartościować, drogie koziorożce, i faktycznie na rynku pracy się rozejrzeć. Życie uczuciowe. Życie uczuciowe, tutaj jeżeli jesteście w związku, drogie koziorożce, karty pokazują, że to te związki będą, tutaj te rozmowy też widzę, drogie koziorożce, że są, że tutaj dogadujecie się w związkach, aczkolwiek nawet jeżeli w związku możecie się czuć troszeczkę też samotne, drogie koziorożce, ale to jest tak jakby przez czas majówkowy. Dziwne, nie? Bo majówka, jak macie długi weekend, powinniście, będąc w związku, czuć się jakieś takie dogłaskane, <laughs> dowartościowane, a tutaj w tłumie w związku czujecie się samotne. Natomiast później, w drugiej części miesiąca jak najbardziej ta sytuacja się poprawia i odmienia. Osoby samotne, które nie są w związku, koziorożce, to na pewno do Was odzywa się bardzo dużo osób z przeszłości. Karty pokazują, że niektóre osoby Wy odsuniecie, bo Wy nie będziecie chciały być zranione, tak? I to będzie dla Was sukcesem, bo ktoś Wam, drogie koziorożce z przeszłości, będzie głowę zawracał i Wy niekoniecznie będziecie chciały w to wchodzić. No, będziecie miały jakby satysfakcję, że ta osoba się odzywa, ale też wiele koziorożców będzie miało jakiś taki strach, że dlaczego ta osoba do mnie się odzywa, jak ja chcę już mieć święty spokój, ja już nie chcę sobie jakby tym głowy zawracać, tak? Czyli no takie trochę jeszcze przejścia będziecie miały, mówię o samotnych koziorożcach, które są same, natomiast też jedna z tych osób powracających, to Wam da dużą satysfakcję, ona będzie mówiła, chodź, zacznijmy, chodź, coś zróbmy, ale Wy nie będziecie chciały, tak jak mówiłam, w to wejść, żeby nie wpaść do tej, nie wpaść do przepaści, <laughs> czyli tutaj trochę masło maślane, ale żeby nie wpaść w to, żeby znowu się w coś nie uwikłać. I myślę, że to jest dobra decyzja, no, żebyście emocjonalnie potem nie cierpiały. Natomiast nowa osoba też jest. Karty pokazują, że nowa osoba, albo którą poznałyście, drogie koziorożce, jakiś niedawny czas temu, jakaś świeża, bo ta osoba jak najbardziej Was zaprasza, postanowi w tym maju, że dobra, spróbujmy, jesteście razem, jesteśmy razem, czyli tutaj ten czas jak najbardziej no nie jest zły, nie? Mimo że nam internet przerwał i transmisję, ale już jesteśmy i się cieszę. Dobra, Wodnik i pani Weroniko. Tak jak pani mówiła, jestem z siebie dumna, że dzięki pani odsunęłam od siebie byłego partnera. Tak, tutaj pani Weroniko, myśmy też włożyły bardzo dużo pracy. No, w panią razem tutaj pracowałyśmy, żeby pani, ja jestem z pani dumna, że pani stała się właśnie też zupełnie inną osobą, radośniejszą i taką też silniejszą. I właśnie też o to chodzi, bo tarot to nie tylko wróżby, to jest praca nad sobą, to jest rozwijanie też siebie, odszukiwanie swojej właściwej ścieżki. I po to też jestem, nie? Bo tutaj też mamy takie właśnie też terapie. Ja też pani dziękuję, że pani jest i w ogóle. Dobra, zobaczmy wodnika. Wodniki, a co wy takie wodniki? Wy w ogóle wodniki macie dobre nogi. Macie dobre nogi. Na zasadzie mogli wam zawsze mówić, że macie zgrabne nogi, że macie mocne, ale zgrabne na pewno, a wy jakby tego też, drogie wodniki, nie doceniacie. Pokazujcie tutaj swoje nogi, nie bójcie się, teraz jest lato, wiosna, ciepła pogoda, pokazujcie też swoje nogi. Tak, maj. Właśnie, pokazujcie też swoje nogi, drogie wodniki. Zakładajcie też, jeżeli jesteście, no wiadomo, kobietami, też sukienki, chodźcie w tych sukienkach, spódnicach. Maj ogólnie nie jest dla was złym miesiącem. Macie na pewno świętowanie, macie też robienie jakichś zapasów, nie wiem, może już będziecie coś wekować, może coś, bo karty pokazują, że też robicie jakieś zapasy, drogie wodniki. Na pewno macie dużo też znajomych wokół siebie i ci znajomi będą chcieli troszeczkę waszego sukcesu, bo tutaj odnosicie jakieś sukcesy. Myślę, że możecie tym sukcesem się z nimi podzielić, ale też uważajcie, bo karty pokazują, że możecie poczuć się nawet jakieś takie trochę wykorzystane, że okej, że jak było dobrze, to są te osoby, a jak potrzebuję teraz w tym momencie porozmawiać, to ich nie ma, tak? Czyli możecie troszeczkę czuć się oszukane, szczególnie przez kobietę o jaśniejszych włosach, czeszącą się bez grzywki. Karty pokazują, że te włosy ma takie dość krótsze. Ta może wam jakby nie posłużyć. W pracy karty pokazują, drogie wodniki, że macie dość dobry czas, mimo że teraz staracie się pewnych rzeczy nie dostrzegać, mimo że macie straty finansowe, że się w ogóle finansami teraz denerwujecie, jakbyście się denerwowały, że z czymś zalegacie, że nie wiem, że pracę stracicie, że nie będziecie zarabiały, bo karty pokazują, że tutaj macie troszeczkę jakiś taki stres, ale to jest tylko chwilowe, bo jeżeli szukacie pracy, bo są osoby, są też dużo wodników pewnie, z tego co widzę, że też tej pracy nie mają na dzień dzisiejszy, one pracę podejmą. Maj jest dobrym czasem, aby do wodników te pieniądze przychodziły, tylko też z niektórymi osobami jest tak, że wy się boicie jakby iść do pracy, wy boicie się, może trochę się zasiedziałyście, albo może nie wierzycie w siebie, że na przykład w danej pracy nie podołacie, nie? Bo karty pokazują, że tutaj troszkę taki czas jest, ale naprawdę próbujcie. Jeżeli chodzi o dodatkowe pieniądze od losu, myślę, że tak. Myślę, że tak. Karty pokazują, że jest czas dla Was dobry, szczególnie gdzieś tutaj w okolicach 10, ja nawet nie wiem jaki to dzień w kalendarzu, w okolicach 10, między 10 a 15 dla wodników dodatkowe pieniądze od losu mogą przyjść, czyli nie wiem, wyślijcie sobie jakiś los, czy gdzieś tutaj zagrajcie. Wodniki w związkach. No nie jest lekko. Tutaj jeżeli jesteście wodnikiem w związku, nie jest lekko. Karty pokazują, że te związki będą jakieś takie burzliwe, ale karty też pokazują, że na pewno jak wyjdziecie na jakiś spacer, czy też pojedziecie na jakąś przejażdżkę, to wasze relacje się poprawią. Tutaj też, jeżeli jesteś wodnikiem w związku, jest tam troszeczkę żmija, czyli tutaj ktoś knuje, jest jakaś osoba, która knuje, jest osoba, która nie za bardzo jest skłonna, żeby ten związek był fajny. Ona jest, myślę, że zazdrosna. Ta osoba nosi jakieś dziwne czapki czy też kapelusze, czyli tutaj, drogie wodniki, uważajcie, ona będzie wam dawała jakieś ziemniaki czy jabłka i ta osoba nie jest, myślę, że w maju ona coś wam przyniesie jedzeniowego, ona nie jest za bardzo do was uczciwa. Wodniki samotne, znaczy są spotkania. Karty pokazują, że wodniki samotne mają randki, mają spotkania. Karty pokazują, że zdecydowanie tak, ale one tutaj, jeszcze raz wam pokażę, one się za bardzo nie zakochają, bo tutaj te spotkania są, ale one będą takie trochę, że a okej, tutaj partner czy ta partnerka, ale niekoniecznie od razu to jest ta osoba, czyli drogie wodniki będą uważały, że spotkania spoko, ale że to jeszcze nie jest ta osoba. No ale ważne, te są samotne. O, i Anna Kamińska się pojawiła. Witam Pani Anno. Też Panią pozdrawiam. Zobaczmy ryby. Co z rybami? Coś z tym internetem dzisiaj, nie? Ryby. Właśnie tak mam, Ewa Obraczkiewicz, ale potem się poprawi. Dziękuję bardzo za czat. Tak, Pani Ewo, dziękuję za potwierdzenie. Zdecydowanie potem się poprawia, także tutaj się jakoś nie denerwuję, nie denerwować, bo to tak właśnie jest. Dobra, zobaczmy teraz dla ryb, co czeka ryby w maju. Pewnie ten internet przez ten nów tak przerywa tutaj. Powiem Wam tak, drogie ryby, maj jest dla Was dobrym miesiącem. Tutaj w maju za dużo się dla Was też nie dzieje, drogie ryby, ale karty pokazują, że na pewno jesteście zadowolone ze swojego życia zawodowego. Też będziecie jeszcze rozglądały się, drogie ryby, za jakąś dodatkową pracą, coś tutaj jest, dodatkowe zajęcie, dodatkowa praca, albo otrzymacie też propozycję, drogie wodniki, te ryby, przepraszam, dodatkowej pracy, bo tutaj te propozycje są i też, <coughs> oj, prawda, o matko, i też karty pokazują, że będziecie się zastanawiały, czy tą nową propozycję jakby też przyjąć. Tutaj te życie zawodowe, w ogóle macie też pochwały, karty pokazują od szefa, czy też od szefowej i te sukcesy, drogie wodniki, co z tymi kami? <laughs> Drogie ryby teraz, te sukcesy, które osiągnęłyście, one się pomnażają w tym maju. Tutaj macie jak wolną rękę, macie przychylność sił wyższych, że nawet też, drogie ryby, będziecie się zastanawiały, o, jak to możliwe, okej, super, zrobiłam to, daję radę, czyli tutaj jest ten maj zawodowo bardzo dobry. Finansowo zresztą też, aczkolwiek należałoby uważać, żebyście z tymi wydatkami drogie ryby nie przeholowały, bo karty pokazują, że tutaj pod koniec miesiąca możecie tych wydatków mieć jakby za dużo i potem będziecie się zastanawiać, że tyle pieniędzy wam też poszło. Ale jest okej. Też karty pokazują fajne spotkanie rodzinne, plany związane z wyjazdem dalekim na drugi koniec Polski, drogie ryby, i też dużo przebaczenia, bo u Was są też takie sytuacje, myślę, że bardziej rodzinne albo może też ze znajomymi, że nie wszystko macie powyjaśniane, że od pewnych osób, drogie ryby, jakby się odsunęłyście i karty pokazują, że jest pojednanie w tym maju i coś się zadzieje, że jest wyjaśnienie, pojednanie, nawet jeżeli nie chodzi o wyjaśnienie, ale jest jakieś pojednanie. Ryby w związkach. Ryby w związkach, karty pokazują, że mają zadowolenie. Widzę, że one czują się radosne, one czują się faktycznie spełnione i w takiej miłości. Ryby samotne. Ryby samotne, no tutaj karty pokazują, że jeżdżą na randki. Też z nową osobą karty pokazują, że będą się wybierały nawet w jakąś taką podróż dalszą z nową osobą. I myślę, że no jak chcecie, bo tutaj jest podpowiedź, że jechać, nie jechać. No jak chcecie, to jedźcie. No, nie umiem wam na ten moment powiedzieć, tak, ale tutaj macie takie wahania. Jeżeli chcecie dokładnie wiedzieć, to zapraszam do rozmowy ze mną, to zrobimy na konkretną osobę, tutaj karty prześwietlimy, co ma w sercu, w duszy, czy jest uczciwa, czy jak pojedziecie, będziecie bezpieczne, czy nic się nie stanie. Natomiast tutaj z tego ogólnego pokazują się dla Was, drogie ryby, jakieś takie wahania. Należałoby również zwrócić uwagę tutaj na zatoki, tak? Mówię, ja lekarzem nie jestem, diagnozy nie stawiam, ale pokazują się czoło, zatoki, oczy nawet, czyli tutaj drogie ryby, żeby Was nie przywiało. A ryby samotne to tak jak mówię, wyjeżdżają. Myślę, że raczej wyjadą i ten maj jest dość dobry. No, tutaj jeszcze to tyle by było. Tutaj troszeczkę właśnie mieliśmy z tym, że ten internet siadł. Ach, jak pani posłucham, to potem zawsze jest super. Dziękuję, życzę pani szczęścia i pogody. Ach, dziękuję, miło mi bardzo. Tutaj pani Małgorzata Walkiewicz. Bardzo lubię pani czytania. Ryba, dziękuję. Dziękuję za rybkę, Wendy rybka. Tak, wiecie co, ja też wam bardzo dziękuję, że jesteście. Polecajcie kanał, udostępniajcie, subskrybujcie, aby być na bieżąco. Widzimy się za tydzień, nie? Bo tutaj zrobiliśmy horoskop na cały maj, ale też myślę, że live sobie zrobimy za tydzień, myślę, że w niedzielę albo w sobotę i zobaczymy, coś dla Was wymyślę, ale też tutaj się spotykamy. I co? Zapraszam Was jutro do rozmów na mojej linii telefonicznej aggasoyala.pl, na bloga. Też każdy się dodzwoni. Tutaj Wam bardzo dziękuję za cierpliwość w tym dodzwonieniu się. Na pewno się też dodzwonicie. Przypominam, że koszt za rozmowę jest pobierany dopiero wtedy, kiedy się usłyszymy. Tam troszeczkę, jeżeli nie słyszycie sygnału czy też komunikatów, to na pewno macie telefon właśnie w takiej tej sieci, ale to już jest zgłoszone i myślę, że ta jedna sieć u Was się poprawi. O indywidualny horoskop zapraszam. Zapraszam też, żebyście zapytali jutro, są bardzo też potężne energie dzisiejszego nowiu księżyca, tak? Mamy nów w byku, czyli co ten nów przyniesie. Zdradzę Wam tylko tyle, że ten nów pozwala nam, czy też prosi nas, żebyśmy dotarli do swojego wnętrza, żebyśmy też nie godzili się na to, żeby ktoś za nas podejmował decyzję, ale żebyśmy my sami nie zadowalali się tylko tym, co ktoś od nas wymaga, ale że nie musimy się godzić ciągle na to, co ktoś od nas wymaga, ale żebyśmy też żebyśmy spełniali siebie i nie umniejszali sobie, żebyśmy działali w życiu, w związkach, że też jesteście ważni, tak? Że też macie siłę, że też możecie tą siłę mieć, że jesteście ważni, że jesteście kochane, że jesteście piękne i żeby tą iskrę siebie wydobyć. I tak jak pomogłam wielu osobom, a tutaj chociażby właśnie co pani Wery pisała, tobie też mogę pomóc. I pamiętaj, że jesteś najważniejszą osobą w swoim życiu. To nie jest egoizm, bo jeżeli ty będziesz czuła się ważna, szczęśliwa, zadowolona czy zadowolony, wszyscy inni to światło też będą od ciebie czuć. Dobrze, czyli dziękuję Wam za wszystko, za już drugi dzisiejszy live. Zapraszam jutro na bloga do rozmów i za tydzień widzimy się. Pa. Pozdrawiam Was ciepło, Wasza Agga Soyala. Pa.